Mateusz Sztanglet, firma Solid Expert, wróć. Joda z ciemnej strony mocy, witam bardzo serdecznie. Zjawiam się specjalnie na finał kolejnej już edycji konkursu You Can Design, po prostu projektuj. Zaczynamy! Miejsce trzecie Piotr Janc z Politechniki Gdańskiej i jego bombowiec P trzydzieści osiem Żubr. Setki godzin pracy, tysiące, miliony części i podzespołów. Kawał potężnego projektu. Gratulujemy wytrwałości. Miejsce drugie to Mariusz Zając z Akademii Górniczo-Hutniczej i jego Lowentador. Sporo, sporo pracy na powierzchniach. Autorski projekt, choć wzorowany na stylistyce Porszęcia. Piękna konstrukcja, piękne, staranne wykonanie. Bardzo ładny rendering. Gratulujemy. Miejsce pierwsze Mateusz Tomczyk z Politechniki Białostockiej i jego egzoszkielet. Piękny autorski projekt maszyny do pracy w kosmosie. Sporo smaczków, na przykład panel zasilania tego egzoszkieletu. Jak co roku postanowiliśmy wyróżnić kilka prac. I tak Natalia Kubiak z Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technicznego w Szczecinie. Pani Natalio, czy naprawdę leci z nami pilot? Kto wygra w kolejnej edycji konkursu You Can Design? To na pewno wie Maciej Gołębiowski z Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Lesznie. Skonstruował bowiem w SolidWorksie wehikuł czasu. Angaż od Jamesa Camerona przypadnie zapewne Łukaszowi Żurkowi z Wyższej Szkoły Oficerskiej Sił Powietrznych w Dęblinie. Zaprojektował on bowiem helikopter typu Avatar. Głowica harwesterowa to projekt Jarosława Harasimka ze Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Składanie długopisów to niewątpliwie praca w cieple i na siedząco. Niemniej jednak Dawid Badaczewski z Wojskowej Akademii Technicznej poszedł o krok naprzód. Zaprojektował tamponiarkę do znakowania długopisów reklamowych. Nieco inna stylistyka i projekt Grzegorza Kozłowskiego z Politechniki Białostockiej. Motocykl oldschoolowy.
Piękna maszyna. Stawkę zamyka Mateusz Napieralski z Politechniki Gdańskiej projektem Łazika Marsjańskiego. Wszystkim uczestnikom i laureatom serdecznie gratulujemy ciekawych projektów. I już dziś zapraszamy na kolejną edycję konkursu You Can Design, po prostu projektuj.